Shown you all the things you need to know.
O, witam bardzo serdecznie. Ja jestem Chris, a to jest Black Ops dwa z Bartkiem. Zaczynamy. Jak tam przygotowania na, do świąt?
Ale co, co? Czekaj, bo mi coś siebie rwie. To dlatego, że mój net tak szaleje i...
O kurde. <laughs> No jak tam przygotowania do świąt?
No dobrze, czy ja tam się jakoś nie przygotowywuję, nie wiadomo jak, ale... Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale zrobiłem...
Kogo zabiłeś?
Słuchawki zjebały, co za jebostwo jebane, kurwa jego ma.
A.
Ja pier...
A ty jesteś na mapie już, albo czy nie?
Co?
Nie, myślałem, że cię na mapie nie pokazuje. Kurde, nie umiem w gościa trafić normalnie.
No dobra, wiedziałem, że tak będzie. Po prostu nie wytrzymam z tym moim jebanym dostawcą tylko.
A.
No kurde, nic nie można zrobić, kurde, nie można obejrzeć filmiku na YouTubie.
Kurde.
Nie obejrzysz, ni, ni chuj. W dwieście czterdzieści się zacina.
Aż tak tragicznie.
Tak, aż tak tragicznie, to dosłownie. Ja, teraz, ja nie żartuję, że dwieście czterdzieści się zacina. To naprawdę musi się naładować, żeby w dwieście czterdzieści obejrzeć. Nie, nie da rady po prostu.
A. Nie, ping ci te- teraz ci podsk- masz cztery, trzy kreski.
Jedną, dwie.
Nie, ja widzę trzy.
A ja widzę dwie.
Nie wiem, u mnie, ci, u mnie pokazuje, że masz trzy.
O, teraz są trzy. O, teraz mam fulla. I dwie kreski.
Dobra, ja, spró- ja próbuję przejąć flagę, może się uda.
Ja pierdzie.
Ty już masz, ty już masz ferie? W szkole?
Co?
W szkole masz już ferie?
Co? No, ogólnie mam wolne, ale ferie tam dopiero będą, nie? Czy akurat nasze tam województwo to ma, no, ostatnie.
A czy e, e, mi chodzi o te, te świąteczne tak zwane, nie?
Czy no to tylko wiesz, tam wolne do, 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 okej, do drugiego, do drugiego do szkoły.
A, no. Będziesz w stanie iść?
Czy ja...
Po Sylwester?
Co?
Będziesz w stanie iść po Sylwester?
Czekaj, bo mi to... Dobra, czekaj, weź, ja wyjdę, bo ja nawet nie mogę w spokoju ciebie posłuchać, bo mi rwie ciebie. No dobrze, mów.
E, jak tam? E, kurde, będziesz w stanie iść po Sylwester?
Ale no nie wiem. Mam nadzieję, chciałby, chciałbym tego, a... Czy wiesz co to no drugiego, nie?
E, e, iść czy nie iść?
To jeszcze jeden dzień będę miał na wyzdrowienie, ale czy to starczy?
A.
To ja nie wiem. Musi starczyć.
E, <laughs> no, nie wiem, czy ci starczy, nie? <laughs>
Musi, musi i musi. A tylko...
A przecież ci działał wcześniej dobrze internet. Przed tym drugim formatem.
No wtedy akurat dobrze działa, ale teraz wiesz, se gówno możesz zrobić, bo spadł śnieg i kurde, i se gówno zrobisz. I teraz tak to jest. A zresztą tak jest, kurde, co rok. Jest śnieg, chuj, nie masz netu, bo jest śnieg i
E, c, e, co, nadajnik im zasypuje?
co nadajnik mi zasypuje? No nie wiem, zawsze jest tak, że raczej nadajnik, nadajnik jest na szkole po drugiej stronie ulicy. Raczej no tak na ukos skrzyżowania można by było powiedzieć. Tam jest z, do tego nadajnika max sto pięćdziesiąt metrów, ale chyba nawet sto pięćdziesiąt nie, jest około sto, sto, sto pięćdziesiąt metrów do tego nadajnika mam. I no.
<laughs>
I tak to jest. I, i, i z tym, z, znając życie, nic nie zrobisz, bo powiesz do nich, oni powiedzą, że jest śnieg, że jest mróz, oni nic na to nie mogą i ciul im zrobisz.
Wiesz, ty mieszkasz dwa metry, ku, kurde. Od tego, a nie ty, że dwadzieścia kilometrów od nadajnika. Żeby śnieg ci przeszkadzał.
No nie no, szczerze, szczerze mówiąc, to ja, no, z, z tym, co się aktualnie dzieje, to po, powinienem, no, iść, no, do nich, im to powiedzieć.
Kurde.
Oni powinni przyjechać do mnie i to sprawdzić. I w razie co powinienem zerwać, móc zerwać umowę za darmo normalnie. Z ich winy.
Hmm.
No co? Ja mam dwa mega.
Nie, nie, nie. To, to wiesz, to jest twoja wina.
W umowie mam dwa mega. Sprawdzam na internecie, mam dwa mega, nie mam dwa mega, bo kiedy patrzę, mam Dowland zero dwadzieścia siedem do Wlandu, a powinienem mieć dwa zero zero. A mam dwa zero, nie, a mam zero dwa siedem. No. Czyli mam ćwierć mega, a nie dwa mega.
To jest, wiesz, to ty zaniżasz neta. Twój komputer obniża ci połączenie.
Ta. I, i, i taka to jest robota. Bez młota to nie robota.
A co, nasypało ciebie śniegu?
Znaczy dużo nie, ale tam już się trzyma od do, nie wiem, z dwóch tygodni.
Ja mam, ja mam tylko przymrozek, ale bez śniegu.
U ciebie nie ma śniegu, kurde, u mnie jest śnieg, to naprawdę trochę dziwne.
Co ty? Ja, ja, ja mam czarną ulicę.
No ulicę ja tam też mam czarną, nie?
E, w ogóle wszystko mam.
Ale ogólnie to śnieg mam.
Nie, nie ma wszędzie śniegu. Jest tylko przymrozek, no minus pięć stopni.
<laughs> Dobra. I to ciebie, kurde. Powinno być na odwrót chyba.
To by ci internet działał.
<laughs> Nie o tym mówię.
By powiedzieli, też by nie działał, bo byłoby za zimno. Mróz zakłóca sygnał.
No nie, tam powiedzą, że zasypany jest czy coś. Nie wiem, kurde, naprawdę. Czy i tak teraz przez tą przerwę świąteczną nic nie zrobią i ciul. Ja mówię, tak jest zawsze, że net muli, no, w święta, kiedy masz w chuj czasu, to to ci, kurde, net muli i se gówno możesz zrobić.
Ta... Dużo czasu, żeby na zabawę, a nie ma jak.
Co? Bo znowu mi rwie, kurde, że więcej ciebie nie słyszę niż słyszę.
Dużo czasu na zabawę. A, wpec. Mówię, dużo czasu na zabawę, a nie można.
No, to kurde, masz czasu w ciul, bo, no, bo nie zawsze chce się wyjść z chałupy, jak jest zimno. No i co, no to sobie siednie, siadniesz przed kąpem i Czy kurwa jebany kobold jebanych słuchawek!
Co ty robisz z tymi słuchawkami? A.
Zaraz upierdolę i będzie spokój.
Co ty, co ty <laughs> odstawiasz z nimi, że się tak spytam?
Nie, bo w ogóle te słuchawki, czy komputer, czy nie wiem co takiego zjebanego, że jej delikatnie ruszysz ten kabel od tych końcówek, co są w komputerze, od razu ci wywali i nie działa i się odłączy i potem musisz leść i podłączyć i kurde. I wciula, ten kabel jest jeszcze tak krótki, mi się tutaj zawsze gdzieś musi wkleszczyć w to jebane krzesło i kabel się wkleszczy i się zrobi jeszcze krótszy i tak to jest.
O.
Takie życie.
Mm.
Ole, nie. Chociaż o dziwo, yy, rano, raczej rano. Yy. Czekaj, to było około siedemnastej?
Mm.
Udało mi się zagrać chyba trzy rundy.
Uuu.
Aż w Black Opsie dwójce. Może nawet cztery? Nie, trzy. Trzy i pół dokładniej.
No to nie Boże.
I udało mi się zagrać, ale potem już nie się skończył dzień, raczej no zeszedłem z kompa i nie grałem już. No i potem jak wróciłem znowu, jak chciałem zagrać, znaczy nie zagrać, tam chciałem coś tam na necie sprawdzić, to też mi muliło jak skurczysyn. No i teraz też jest tak.
No więc dostałeś od nich prezent świąteczny.
Ta. Ale raz było to kiedy? Czekaj, to było, no tam... To było chyba w zimę jakoś, czy może niekoniecznie. Czekaj, nie, jak to... Nie, to nie było w zimę, to było w wakacje. No, jak mi się umowa kończyła, w wakacje to było. No, to przez tam, nie wiem, przez półtora tygodnia może, jak miałem jeszcze, no, neta pół mega, to nagle coś tam się, nie wiem, czy mi się zrobiło, czy co, to no, miałem koło dwóch i pół chyba mega, zamiast pół mega, nie? Wtedy to zapiżdżało, kurde.
No wiesz, specjalnie, bo umowa się w końcu to, żeby ją przedłużył.
No ja.
To jest nagle internet igła. Nie do ruszenia. Się zrobiło.
To kiedy go drugi raz instalowałeś?
Czy... Żeby nie skłamać. Dzisiaj, czekaj. Mamy w... poniedziałek? Albo nie, wtorek chyba nie. Albo wtorek. Nie, poniedziałek, wtorek, coś takiego.
Mhm.
Ten oczywiście.
Jedź, jedź się instalowało.
Tam ogólnie sama instalacja tam było, nie wiem, z dwadzieścia minut. Może całość. Może nawet nie.
Hmm. Hmm, to szybko ci pykło.
O, w miarę, w miarę. Czyli ja mam dosyć szybki napęd i to, to, to mnie ratuje.
Hmm.
Czyli wiesz, napęd mam na SATA dysku, nie mam na SATA i taka to robota jest z tym ciulostwem.
Hmm. Kurde, ze serwera mnie wyrzucili. Znaczy rozłączyło mnie z serwerem. Tego jeszcze nie miałem. Eee. No dobra, to kończę te nagranie. Bartkowi to z net szwankował, ale może jeszcze raz wyjdzie później. Także do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć!